Dzień dobry drodzy widzowie. Ja jestem Dawid Myk, a to jest kanał Dekonstrukcje. Zapraszam na kolejny odcinek. Dziś odcinek inny niż wszystkie. Trochę nudniejszy, trochę mniej zabawny, bo porozmawiamy o pieniądzach i o zatrudnieniu pracowników w biurze projektowym. Dziś jest bardzo ważny odcinek dla osób chcących pracować u nas w biurze, ponieważ prowadzimy aktualnie rekrutację projektantów, konstruktorów do biura w Toruniu. Zatem jeśli oglądasz nasze odcinki po to, aby uzyskać trochę wiedzy, dziś to nie jest odcinek dla Ciebie. Natomiast jeśli jesteś zainteresowany pracą w naszym biurze, zapraszam do dalszego oglądania. Poszukujemy do naszego biura w Toruniu konstruktorów. Tym razem typowo konstruktorów, nie architektów i nie instalatorów. Miejsce pracy to ulica Broniewskiego 10 w Toruniu. Abyśmy wszyscy nie tracili czasu, warto powiedzieć sobie, czego oczekujemy. Najważniejsze to odpowiednie podejście do pracy oraz chęć i zaangażowanie. Liczymy także bardzo na Twoje umiejętności i doświadczenie. Wymagamy, aby konstruktor mógł pracować w zespole samodzielnie, bez presji przełożonych i ciągłego pilnowania. Samodzielność jest tutaj bardzo, bardzo ważna. Wymagamy również samodzielnego myślenia inżynierskiego, pomysłowości, innowacyjności. Zatem u nas nie możesz liczyć na to, że przez najbliższe 2-3 lata będziesz rysował tylko belki żelbetowe lub słupy. Elastyczność w konstrukcji, myślenie zarówno o konstrukcjach stalowych, jak i żelbetowych oraz ogólny pogląd na konstrukcję jest dla nas bardzo ważny. Oczywiście nie muszę wspominać, że ważne, abyś znał lub znała odpowiednie programy do projektowania, ale o tym myślę, że możemy porozmawiać na rozmowie kwalifikacyjnej. Zatem jeśli nadal jesteście zainteresowani, zapraszam Was do złożenia aplikacji na maila mykkonstrukcje@gmail.com. Minimum oczywiście CV, mile widziany, krótki list motywacyjny i kilka słów o sobie. Następnie w ciągu maksymalnie 14 dni wykonamy telefon do Ciebie i zaprosimy Cię na rozmowę. Czego możesz oczekiwać na rozmowie kwalifikacyjnej? Będzie to krótka dyskusja inżynierska, może jakiś prosty problem do rozwiązania, tak abyśmy się trochę lepiej poznali i zobaczyli, jakie posiadasz umiejętności i doświadczenie. Jeśli nadal jesteś zainteresowany, to zapewne interesuje Cię również wynagrodzenie. Od razu powiem, że operuję tutaj w tym momencie kwotami brutto. Osoby z pewnym niedużym doświadczeniem, bez uprawnień i po studiach, mogą liczyć na kwoty rzędu 5, 5,5 do 6 tysięcy złotych. Osoby doświadczone z uprawnieniami, cóż, podstawowe stawki zaczynają się od około 7 tysięcy złotych. Proponujemy zatrudnienie na umowę o pracę, ale jeśli jesteś zainteresowany pracą B2B, również zapraszam. Zapraszam Was także, abyście zajrzeli na naszego TikToka, naszego YouTube'a, nasze strony internetowe oraz Facebooka. Warto zapoznać się trochę z firmą, do której będziecie składać aplikację. Zapraszam.